Witam bardzo serdecznie na sali sportowej w Miejskiej Górce. Do Gaszyn Challenge zostaliśmy nominowani przez Urząd Miejski w Jutrosinie oraz Sołectwo Dąbrowie, których serdecznie pozdrawiamy. W dzisiejszym ćwiczeniu oprócz pracowników Urzędu Miejskiego ćwiczyć będą również pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej oraz Centrum Usług Wspólnych. Nasze wyzwanie rzucamy naszym przychodniom zdrowia, firmie Salus doktora Golińskiego oraz przychodni pani Barbary Bogackiej-Gancarczyk, których również przy okazji dziękujemy za opiekę nad naszym zdrowiem i których również serdecznie pozdrawiamy. O nadawanie rytmu poproszę nasz, mojego zastępcę, pana Adama.
Odpowiadamy na wezwanie. Powierzono mu zaszczytną funkcję karbowego, czyli tego, co będzie liczył. Z tego, co wynika, ma to być sto dziesięć przysiadów lub sto dziesięć pompek, w zależności kto co woli. Tempo też mam nadawać, czyli takie mniej więcej, żeby każdy wytrzymał. Ale oczywiście teraz na poważnie. dziesięć przysiadów i dziesięć pompek. Osoby, które wykonują przysiady, rączki przed siebie, gdy powiem raz, pupcie na dół, pupcie do góry. Ci, co wykonują pompki, w takim układzie, brzuszki na dół, brzuszki do góry. Gdy powiem raz, wykonujecie przysiad lub pompkę. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dziękuję bardzo. Wyszło wspaniale.